Tak, dokładnie, siema, siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Farmingu 22. Co dzisiaj? Dzisiaj żniwa rzepaku na nowym polu oraz na tym drugim nowym, czyli na polu numer 16, bo to też jest nowe pole. Tu niech John Deere'ku jeździ pracownik. A my przesiadamy się do case'a, oczywiście na którym polu jest kombajn, co nie? I co? I dzisiaj kosimy to wielkie pole. No nowe pole oczywiście, bo to jest nowe pole kupione w poprzednim odcinku, czyli pole numer 33. No i to jest nawożenie na 100%, co nie? A najważniejsze, że może da około 50 ton tego rzepaku. To sobie sprzedamy oraz kukurydzę oraz tą piękną... A, słonecznik, Boże. Bo ja mam słonecznik, kukurydzę będę miał do sprzedania oraz rzepak 100 ton owsa ponad. A poza odcinkiem dokończyłem żniwa jęczmienia, więc dało tego jęczmienia dużo, dwie przyczepy pełne. Jedną przyczepę zawiozłem sobie na młyn. Tu krowy. Tu żniwo. O, 70 ton jest jęczmienia na młynie. Czemu mi się maga... A, ja mam dystrybucję ustawione, dobra. Przechowywanie, sprzedaż. O. No i już nie ma tego. No i napiszcie hashtag nowe, ja wam przypnę serduszko. Bo w poprzednim odcinku zapomniałem hashtagu powiedzieć. Kurde. To pole też będzie fajne do powiększenia. 47, jest 47. O Boże, co tam to Boże. Kiedy ja kupię całą mapę? To było. O, dobra. To jest to. O, kukurycka pięknie sobie rośnie.
No 100 tysięcy na moim koncie. Więc bardzo dużo. Jestem bogaty. W sumie jakbym chciał, bym wziął 30 tysięcy kredytu i bym kupił kolejne pole. A jakim polem jest numer 23? O, to za 120 tysięcy. I <laughs> bym cisnął taką bekę, jakbym kupił kolejne pole, że to hit. Hity S 2025. I widzowie co, odliczamy do świąt. Jeszcze 22 dni. 20, no prawie jeszcze 3. No 3, 3. I 3 tygodnie i 3 dni. No 3 dni. Kurde. Kiedy to będzie? No a jeszcze Wigilia w szkole. Nie, jesteśmy zgubieni. Nie no. Nie jesteśmy zgubieni. Ja natomiast jestem zgubiony z ocenami. Oczywiście. No bo przez tą przerwę nie nagrywania, no to kilka ocen mi się udało poprawić i fajne oceny dostałem, takie jak czwórki, piątki oraz jedną szóstkę dostałem. I tam dwie jedynki poprawiłem na czwórkę i trójkę i tyle. Taką sieczkarnię jakbym kupił. O Boże. 26 litrów. No dobra. O no, omijak. I co na tym polu sobie zasiać? A, soję ja na tym polu mam zasiać. No, gdzie oczywiście to pole musi mi się spłacić. I teraz zrobię tak, że dojadę do końca i się wysypię. No, żeby co okrążenie się wysypywać. Oczywiście nie wiem, ile pracowników. No panie, on ma prawie koniec. Czyli na tym polu będzie tak.
Na tym polu będzie jęczmień, pszenica, jęczmień, soja, soja, o Boże. Soja, mam się... O, sorgo jeszcze! O, na tym polu sorgo sobie zasieję. Bo sorgo to było na początku w ogóle serii. My kosiliśmy jeszcze John Deere'em. A teraz mamy case'a, no to... Kurde, to jest tak do bani. Oczywiście ja przyjechałem poza odcinkiem. No jak skończyłem żniwa jęczmienia. Oczywiście tu. Na tym polu. O. Sobie tak ustawię to. Ale pięknie tu. Znowu te przyczepy są brudne. To co ja tymi przyczepami wożę? Kamienie? A w sumie ja nie wiem, co ja wożę tymi przyczepami, bo powinniście mieć pytanie do mnie. No a na kolejnym odcinku co? Chyba będzie rozlewanie gnojowi... Boże, rozrzucanie obornika będzie. Na tym polu numer 16 tam będę musiał sobie przywieźć tutaj jeden rozrzutnik z gospy i tutaj wziąć stąd, porozrzucać do końca obornik tu i wozić z gospy. I się ogarnie gnojowice jeszcze i później znowu żniwa się ogarnie. No jakbym grał z kolegami, no to tej roboty by było znacznie mniej. No i bym miał nowe ciągników więcej, no to by ta robota też dobrze szła, a jak widać mam 4 ciągniki. No 3 są z nich, czyli tu jest Massey, Claas i Deutz-Fahr. Co ja mam powyłączane te? Nie rozumiem farminga. Dobra, tu jeszcze raz i będzie dobrze. O Boże, tu to mulczerować teraz. Ja pierniczę. Ja, widzowie, mam ten mały mulcher, wiecie który. Ten niecałe 10 metrów. O Boże. Tym tu jeździć teraz. A tam najpierw muszę zmulczerować. To zmulczerujemy sobie na odcinku.
A tu to pole będzie sobie ogarniać pracownik. Co nie? A jeszcze w kolejnych odcinkach będą testy ciągników. W sumie na kolejnym będzie test ciągnika numer 1, bo będą 3 ciągniki na testy i będą kupione te ciągniki. A na kolejne testowanie to będzie mniej ciągników, 2 tylko będą. Nie, 3 będą w sumie, bo 2 średnie i 1 duży. Jezu, tak mi się nie chce dzisiaj nic robić. Przyszłem ze szkoły, tak mi się nie chciało. Po prostu zrobiłem sobie herbatę, zrobiłem coś tam sobie do jedzenia. O. No i poszłem sobie na komputer poogarniać swoje tam rzeczy, popatrzeć na robota, bo ja mam podgląd na robota oczywiście, na robota do obornika. Kiedyś wam pokażę. No i co? No i tam sobie jeden odcinek też pracuję nad jednym odcinkiem. No robię go z muzyką. Czekajcie. Ja pierniczę, jak to się mówi? Kosa jest cała porysowana, bez lakieru w sumie. Ło. Słoma nie jest dostępna dla tej rośliny. Co tam nie jest? Jakbym miał mody, to już by tu słoma leciała. No i na szczęście nie będę miał słomy do wożenia w tym sezonie. No na szczęście nie będę miał. No to duże ułatwienie będzie, ponieważ no nie chciałoby mi się prasować takiego wielkiego kawałku, jakim jest, a jeszcze jakbym miał połączone te pola, to tak by mi się tego nie chciało robić.
No w sumie w przyszłości, jak będzie cała, te wszystkie, no niektóre pola będą połączone, no to uwierzcie mi, będzie ciężko. Te na przykład z tych będzie mi się chciało. No z tego to na przykład mi się nie będzie chciało prasować słomy, co nie? No i teraz co? Ostatni zbiornik wysypię i będziemy chyba jeździli tak raz przy razie. I się przetnę. Dobra. Tu pracownik ma pełny zbiornik. 31 godzin w klasiku, kurde, ale ten Claas robi. Póki co Claas jest na drugim miejscu, bo pierwszy jest JCB, drugi jest Deutz-Fahr, a trzeci jest Claasik, a czwarty jest Massey. No, który ma tylko 24 godziny przerobione. Dobra. Dobra, i teraz się przetnę, bo w sumie długo już nam nie zostało i jakbyś... O, wiem, co zrobię. Wyrównam sobie ten klin tu. Tylko jak tu się ciąć, żeby było dobrze? Tu będzie chyba dobrze. Powinno być dobrze. Dobra. I pięknie, prosto trzeba tu pojechać. Nie, już widzę, że źle to zrobiłem. Kurde. Nie no, to się jeszcze raz przetnie. Oczywiście. No ale sporo chyba tego rzepaku tu będzie. No rzepak to jest druga roślina bardzo dochodowa dla gospodarstwa. No pierwsza jest soja, a później jest rzepak. No i później te produkty. Mogłem kawałek dalej się wciąć, ale dobra, prawie 15 minut odcinka. Więc co? Możecie zostawić suba i łapkę i co? I do następnego, nie wiem kiedy będzie, może jutro, może nie wiem, kiedyś będzie, co nie? Co? Trzymajcie się i na razie, cześć.